Muchas noches! Jesteśmy właśnie w Policach.
Siema.
Tutaj jest Jasio. No, bo nie widać, jak jest ubrany. Zimno jak nie powiem gdzie. Może trochę wiać. Idziemy właśnie na jakiegoś placka. Na stare Police, bo tutaj gdzieś koło Sebka jest podobno niedobry placek. Więc idziemy trochę dalej. O! Jasio jak ubrany, o. Taka...
To ma podszewkę termiczną.
A, podszeweczkę ma.
No, to nie jest źle.
Ty, a sprawdzasz, czy ona jest w ogóle otwarta?
Ta pizzeria?
No.
To musisz sprawdzić ty, bo ja na swoim złomie kurwa zastępczy tego nie zrobię.
No dobra. Ogólnie rzecz biorąc, przyjechaliśmy tutaj na tydzień, znaczy ja na tydzień, Jasia to już trochę dłużej koczuje. Inwentaryzacja i te sprawy.
Ale idzie do przodu.
Idzie do przodu. Ty, ale tu by petard fajnie powalił. Jak to fajnie wszystko oświetlone jest. W nocy. Dobra, idziemy na tego placka, bo mi bateria zaraz padnie. Dawaj. <laughs> Jaki piękny, ładny lód. Na chodniczku. O, patrzcie, gdzie Jasio mnie zaciągnął
Na randkę!
do restauracji.
Na randeczkę!
Patrz, jak się powodzi, jak w Pirohicie pracuje. Restauracja. O.
Zapraszam pana serdecznie.
O. Dzień kolejny.
Siema.
Aktualnie trwa inwentaryzacja w Pirohicie. Tu był regał, był, już go nie ma. Tak to wygląda. W dniu, kiedy wy to oglądacie, to już pewnie miała być promocja. Przypomina mi się moje kombinerki. W dniu, kiedy wy to oglądacie, miała być wyprzedaż, ale zostaje przełożona ze względu na to, że trochę tego jest. O, nawet start do góry jajkami jest. Jest trochę towaru, będzie w czym wybierać. Są jeszcze petardki. No i tutaj największy był Saigon, a teraz widzę, tu jest
Tu jest moja komnata.
komnata tajemnic. Tutaj był regał. I tu było tak mało miejsca, ciasno, single. No jest. O, Magic Book się nagle pojawiło. No i dużo towaru będzie takich, których po prostu nie było na Pirohicie, a będą dodane, nie? O, gaz. No dobra, bierzemy się tutaj, żeby to zliczać, bo to trochę trwa. Ferie też są teraz w międzyczasie. Też ludzie chcą sobie odpocząć. Jak wszystko będzie ogarnięte, to rusz.
Zaczarowany burdel, o, o. <laughs>
O. Będzie dziarka robiona. Ale wszystko co jak później wam powiem, bo jest malutki stresik. O, przypuszczam, że mnie w domu wszyscy wydziedziczą. <laughs> Ale to widzimy się później.
Było później szybciej, żeby nie było tyle pomyłek, co w tym roku.
O. Dobra, słuchaj ta wariaty. Otwarcie miało być 2 stycznia. Nie było otwarcia 2 stycznia, bo przyszły Deutsche Gibone i tu wymietli wszystko, nie było nic. To jest pierwsza sprawa. Dobra, otwarcie miało być 8 stycznia. Do 8 stycznia inwentaryzacja była przeprowadzona, więc w dniu, kiedy to nagrywam, to jest 11 stycznia, inwentaryzacja jest skończona, ale o co chodzi? Zobaczcie, tu mamy taki fajny sajgonik, znaczy tu kiedyś był sajgonik.
Wszystko jest fajnie policzone. Te dymy były na przykład sprzedawane na paczkę i ta paczka kosztowała 60 zł i tego nikt nie brał. Dymy teraz zostały podzielone na sztuki, ale żeby to sprzedać na sztuki, są kody kreskowe i po prostu każdy produkt musi być wklepany jako indywidualny produkt. O, masz Jasiu, odłóż, tu też jest kodzik kreskowy, proszę bardzo. I na przykład produkty, które nie mają, na przykład tak jak macie tutaj, widzicie, tu jest kod kreskowy na paczce i paczka jest sprzedawana na 5. Ale na 5 paczek tego nikt nie chce brać. Pojedynczo ludzie biorą, ale na tym nie ma kodu kreskowego. Tu jest, o proszę bardzo, to nie jest cena 75 zł, tylko ilość. Więc proszę bardzo, jest kod kreskowy. I to do każdego produktu trzeba tak było robić. Wprowadź do systemu zdjęcia, bla, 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 bla i te wszystkie magiczne pomyłki, które wy wyłapywaliście w ciągu roku. Ten oto Jasiu, on ma fajną ksywę, ale nie mogę wam powiedzieć, bo nie. To po prostu, to dlatego tyle trwa, dlatego to mniej więcej będzie, no 20 Sebastian wraca z ferii, więc koło 22 będzie, jak to się mówi, czyszczenie magazynów. Było tego, było od groma. To wszystko trzeba po prostu wprowadzać ręcznie, każdy produkt, no ale to ma za zadanie, że jeśli na przykład ktoś kupi giganta, to jest chyba jedynka. Jedynki zawsze tu były, dobra, ktoś kupi giganta piątkę, to dostanie giganta piątkę, a nie jedynkę, bo w tym momencie musi wziąć, zeskanować i system pokaże, czy jest ok, czy nie jest ok, nie? Ty, no właśnie, tu jest 295, a tu są inne, to na szczęście. Więc po prostu od nowego roku chcemy wprowadzić system, żeby było jak najmniej pomyłek, że wszystko będzie robione. Tu jest taki fajny czytniczek, proszę bardzo. I w tym momencie ten, który szykuje, będzie pyk, szczytuje, ok, do koszyczka. Pyk, szczytuje, ok, wrzucam do koszyczka. Że nie będzie tak, że ktoś zamówi na przykład moskito to, a dostanie moskito jakie? Takie. Bo też takie pomyłki były.
A jeszcze jak jest Magic, to była jazda.
No.
Ktoś zamówił Magica 50, dwie sztuki, a dostał te 19-strzałowe, te 20 mm.
Proszę. Więc tak to wygląda, dlatego tyle czasu to trwa, więc sorry, no. Jak już zrobić, no to teraz jest najlepszy okres, żeby to po prostu później zrobić, żeby przez cały rok to po prostu ten system udoskonalać, że jak przyjdzie ten sezon końcowy, żeby to wszystko było semani fik. Witajcie w naszej bajce. Siema, Nygusy. To znowu ja. Ostatnia scena, jaką widzieliście, to było jak byłem u pani tatuatorki. No i później niestety już nie miałem czasu, żeby nagrać, żeby to dograć, co jak. Byłem zresztą sam. Gdyby na przykład był ze mną Jasiu albo Sebastian, to by to nagrali, jak to wychodzi. Jak to ogólnie wygląda, bo to był pierwszy tatuaż. Czy to boli? Jakie są ewentualnie skutki uboczne? No powiem wam o tym, bo to jest dość ciekawe, bo ja powiem wam, poszedłem prosto z marszu, robiąc sobie taki właśnie tatuaż. Na pierwszy raz naprawdę tatuaż mega duży i jestem, kolokwialnie powiem wam, zaskoczony na mega pozytywną stronę.
Nie wiedziałem, że aż takie arcydzieła można zrobić. Znaczy, jeśli jest dobry fachowiec, to naprawdę potrafi wszystko zrobić. W kolejnym vlogasie nagramy. Teraz ja już będę nagrywał, bo Jasiu idzie do poprawki, on sobie jakiś mały tatuażyk zrobił i to takie no, te poprawki zobaczymy, co się da zrobić. Co ja myślę, że z tego się nic nie da zrobić, no ale zobaczymy. Jak to wygląda? Oczywiście to się zapisuje człowiek na sesję, w zależności jak jest wielki tatuaż, nie? Łapę dzieli się ogólnie na cztery. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta część, gdzie ta jest najbardziej bolesna. Ogólnie najbardziej boli na kościach podobno żebra, kręgosłup, kostki, tam podobno najbardziej boli. Czy bolał, czy mnie to po prostu bolało? W jakimś sensie tak, to boli. W jakimś sensie to boli. Ale powiem wam tak, jeśli chodzi o zwykłą igłę, żeby wyrobić kontury, to tą igiełką to jest takie muskanie jak motylka albo jak ktoś by was delikatnie prądzikiem raził. To jest taki ból. To nawet bym powiem wam, po chwili staje się to nawet takie przyjemne, człowiek po chwili o tym zapomina, że w pewnym momencie mówię do niej: Weronika, daj mi kawy, bo ja zaraz zasnę. Normalnie mówię, to śpi. Mówię, no nie, bo zacznę ręką machać, nie? Bo mówię, będzie mi coś przeszkadzało albo coś, wiesz, a nie chcę po prostu z tego spierdzielić. Mówię, no dobra. No ale później się zaczął schody, jak już zaczęła cieniować. No to cieniowanie to jest taka grubsza seria igieł. To tak dziu, dziu, tu jest na przykład widać, to jest cieniowanie, to tak się żit, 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 żit. No i za pierwszym razem jak przejedzie, nie, drugi, trzeci, czwarty, ale za którymś razem jak już tak lata w tym samym miejscu, no to tak, oj, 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 oj. Ale to jest znośne, bo jak człowiek widzi rezultat taki, to co człowiek chciał, to oczywiście później nabierze jeszcze kolorku, bo dopiero ściągnąłem tą folię. Tak to nazywa się chyba sztuczna skóra. I posmarowane to jest. Jeszcze takie delikatne jest, muszę uważać. Takie aj, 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 aj. Więc jak człowiek widzi te efekty, to tam pies z bólem, jak człowiek widzi te efekty, to normalnie podjarka 1000% była, nie? Pytanie, czy sobie zrobię drugi tatuaż. W planach było tak. Spartiata miał być z tej strony, a z tej strony miał być motyw piro, ale ze względu na to, że tu będzie łapa cięta, tu, to automatycznie, no to co, no pół tatuażu idzie się pierdzielić. A motyw piro ma to do siebie, że no to będą wybuchy, eksplozje, to nie będzie cały obraz, tylko to będzie multum jakichś różnych obrazeczków, nie? Multów na przykład takich zdarzeń historycznych z mojego życia, nie? Na przykład jak się CBS-ie wbijają, achtungi efektowe. To będzie tam po prostu taka, na tej łapie będzie historia mojego życia, jeśli chodzi o fajerwerki, takie najważniejsze wydarzenia. Nie, kaczora se nie będę tatuował. <laughs> Tak. Potem no co, no po tatuażu oczywiście może wystąpić efekt uboczny pod objawem gorączki, osłabienia i faktycznie normalnie mnie ścięło z nóg, tak jak chodziłem krew oddawać, ścięło mnie, po prostu mnie ścięło z nóg, padłem jak pies Pluto.
Wziąłem sobie dwie nie polopirynki, bo to co rozrzedza krew się nie bierze, bierze się ten paracetamol. Na gorączkę, dwie tableteczki, przespałem, rano wstałem jak nowy Bóg. Jest hajda ho, po 2 dniach, od dnia do 3 dni się trzyma właśnie taką folijkę. Taka sztuczna skóra, która oddycha, a jest wodoodporna. Ja właśnie słyszałem i się pytałem, słuchaj, a mam streczem to obwijać czy coś, bo widziałem właśnie dużo osób streczem obwija. A ona mi powiedziała jedną ważną rzecz, bo ja wiem, że ile jest tatuatorów, ile jest ludzi, co sobie tatuaż robią, tyle jest szkół i ja tu nie mam zamiaru się wtrącać, co jest dobre, co jest złe, ja nie jestem ekspertem. Każdy ma swoją szkołę, każdy ma swoją teorię. Ale na zdrowy chłopski rozum, jeśli człowiek się skaleczy, jest rana, to ona potrzebuje dostępu do tlenu, żeby szybciej po prostu się zagoiła, a tatuaż to jest jedna wielka rana, ja się do tego jeszcze dotknąć nie mogę, bo to po prostu boli. I w tym momencie, jeśli ja bym to wijał streczem, to to po prostu przestaje oddychać i to się zaczyna kisić i w tym momencie powstają bakterie. No bo w tym momencie, no to tak jak założycie sobie buty na 8 godzin i ta noga się poci, nie ma jak oddychać i to wszystko tam się tworzy. I to w tym momencie to tak jakbyście mieli otwartą ranę i tą ranę z streczem zapierdzielicie i ona po prostu się kisi. Jak już miałbym czymś ją obwijać, no to jakimś delikatnym bandażem, ale tak naprawdę najlepsza metoda to jest, żeby to po prostu wyschło. No, mamy zimę, jest zimno, więc ja tu się nie muszę martwić, że to opalę, więc no to jest ten plus, ale to taki po prostu na chłopski rozum, że obijając to folią, to po prostu będzie kisło. A jak będzie kisło, a to jest rana, no to będą się dostawać bakterie i to dłużej będzie się po prostu goić. Więc według mnie i tej pani tatuatorki to po prostu musi sobie oddychać. Depanten, nie tam raz, dwa razy dziennie. Czujesz, że jest suche, walisz, ale nie grubą warstwą, tylko delikatną, no to jest gęsty krem, no delikatnie i tak przez <coughs> parę dni. A jeszcze, dlaczego wcześniej nie nagrałem? Nic. Słuchajcie, ja tu przyjechałem, bo u mnie tak, jedna młoda zapalenie płuc, druga młoda zapalenie oskrzeli. I to przed Sylwestrem. Mańka spędziła parę dni po nocach na ostrym dyżurze w Warszawie, bo w Konstancinie lekarze tak. Lekarze najlepiej Mańce wmawiają, dziecko mi na rękach płacze, bo dosłownie wyrostek robaczkowy jeden do jednego. Dziecko płacze, bo kasznąć nie może, a to przy zapaleniu płuc kaszle, a ją tak brzuszek bolał. Normalnie nie szło dziecka ruszyć, nie? I pojechała na ostry dyżur, a doktorkowa mówi, że to jest zapalenie ucha. Rozumiecie tego mindfucka? Ja mówię, na bank jest zapalenie robaczka, nie? A ona mówi, że to jest zapalenie ucha. Od zapalenia ucha panią dziecko żołądek boli. Mówię, ale tu! I wreszcie dzieciaka wzięli na rentgen i wyszło, że ma ostre zapalenie oskrzeli, jakieś płuc, tylko jakieś nietypowe, które według stoposkopiku mi nie wyszło.
Ale na rentgenie wyszły zmiany. Ja nie chcę brzydko mówić, jak lekarze, bo wśród mnie też są lekarze, którzy mnie oglądają, są dobrzy lekarze, ale też są koniowały, no nie oszukujmy, są też koniowały. Ja powiem wam tak, najczęściej jak idę prywatnie, no to prywatnie najczęściej spotykam się z dobrymi, bo jak państwowo pójdę, to tam jestem traktowany jak po prostu next, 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 next. A, bo tylko przyszłość po zwolnienie. To czy gorąco. Zanim tu przyjechałem, miałem podejrzenie siebie zapalenie oskrzeli, bo chrychałem, prychałem i tu miałem wszystko zapierdzielone. Zanim tu przyjechałem po prostu, bo mieliśmy 8 ruszyć z wyprzedaży, mówię jadę, tu trzeba pomóc. No ale po czym się dowiedziałem, że tu jest właśnie wprowadzany ten system i to jest przeciągnięte. No i opcja tego typu była, że byłem u doktorka, on nawet mnie nie zbadał, on tylko otwórz, a on mówi, nie, no gardziołko czerwony i to wszystko, ale mówię, nawet mnie stetoskopem nie zbadał, gdzie mnie męczył najpierw długo suchy kaszel, potem mokry, nawet mnie nie zbadał. Więc, no nie oszukujmy się, tamten co dziecko badał, jedna doktorkowa powiedziała, że w żołądku jest bardzo dużo wzdęć, gazów i to od tego. No dobra, no to tak jest, bo jak czasami człowiek trzyma te gazy, no to później jak go żołądek ściśnie, to normalnie człowiek się zegnie w pół i nie idzie się ruszyć. Nie wierzycie, to nażyjcie się kiedyś rzeczy, które powodują wzdęcia i nie puszczajcie bączków. Dojdzie do takiego momentu, że tak wam się tego zbierze, że tak się zegniecie i potem ulga będzie jakby... No niestety. No. Więc jeszcze mnie rotawirus dopadł przed Sylwestrem, 2 dni przed Sylwestrem, mówię, wszystko przygotowane, ale nie wiem, psie szminki klątwę rzuciły, ale na szczęście chyba fajerwerkowcy mieli mocniejszą magię i wykurowałem się i wyzdrowiałem. Na Sylwestra postrzelaliśmy, 1 stycznia mieliśmy później postrzelać, a tu cały dzień lało. No i później tu przyjechaliśmy. Dziara była zaplanowana już za dzieciaka, za młokosa, jak ktoś jest z Warszawy, ale to stary wyjadacz, nie tylko z Warszawy. Pamiętacie coś takiego jak KDT? Kupieckie Domy Towarowe, co były pod Pałacem Kultury. Teraz nawet śladu nie ma. Kiedyś tam było KDT, jeździło się po telefony, po ciuchy, tatuaże robić. I pamiętam, zawsze tam chodziłem i podobały się te dziary. No ale wiadomo, no jeszcze czeka mnie spotkanie z mamusią. Żona to przyjęła normalnie, ale... Jesteśmy u znajomego w Lubieszynie, gdzie ma naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy. Jakość wykonania jest prima sort.
C'est magnifique.
O, patrzcie. Jasiu już ma rogi. O.
Jestem małym diabłem.
Statuetki z brązu. Wikingi. O. Tutaj jakby ktoś chciał o sprawiedliwości, a do jakiegoś adwokata, nie? Do biura. U, rogi, nie rogi.
Koszuleczki to tam standard, wiecie. Koszuleczki. To jakieś aniołki, to tak jakby z jakichś gier były jakieś takie postacie. Jakaś kostucha, smoki, to każdy kto co lubi, nie? Jak jakieś gry fantasy na przykład, o, w lot ten, Demon Soulsach na przykład takie smoczki. Jak ktoś byłby miłośnikiem, o, albo tu taka czacha ze smokiem i naprawdę to jest jakość wykonania prima sort. Cena 34 euro, ale luksus, luksus. Szpachla na przykład dostał taki kubeczek od wuja na święta. Ech, różne są. No i tyle fajnie, że widzicie. Wyciągacie, myjecie tylko to i kufelek calutki, nie? No i nawet ten, lama by coś tu dla siebie znalazła, jakieś czachy, nie czachy, takie o, lampeczka nocna, przecież jakbym do domu taką lampkę nocną przyniósł, to matka by mnie wydziedziczyła. Więc to fajnie, fajnie, fajnie tutaj wszystko wygląda. W zależności kto co lubi. O, jakiś taki goblinek, tam koziołki, a muzyczka gra. A dla mojej pani tatuatorki, która mi zrobiła właśnie tego, ona zbiera czachy. Takiej czachy nie widziałem, to taką czachę ode mnie dostanie. Za dobrą dziarę jej mega rabat. Tam dalej są też jeszcze rzeczy, tam jakieś bajery, a tam za tą ścianą jest strefa 18+. <laughs> O, gruby wam się pokażę. Buongiorno.